So you won't mind if I give Joe a call, right?
No, go ahead.
Now, where'd I put his number? Hey, here it is.
Niedawno na rynku pojawiła się odnowiona druga część Mafii, kultowej już gry, która swego czasu miała być konkurencją dla giganta gatunku GTA.
Mogu da nastavim. Sviju! A?
Remaster gry można nabyć osobno lub jako część kolekcji całej trylogii, w której skład wchodzi odnowiona pierwsza część, remaster dwójki oraz najnowsza trójka. Każda z gier posiada wszystkie dodatki. Na jedynkę niestety trzeba poczekać do sierpnia, gdyż jest ona tworzona od początku, by mogła spełniać dzisiejsze standardy graficzne. Dla osób, które wcześniej nie miały styczności z tym tytułem, streszczę krótko. Gra opowiada historię z czasów, gdy w Stanach rządziła mafia, przeważnie włoska, i walczyła o terytorium i wpływy w kraju. Ale no właśnie, remaster dwójki, jak on się prezentuje w tym wszystkim? Czy został poprawiony tak bardzo, że warto nabyć grę na nowo lub dla niej kupić bundle całej trylogii? Sprawdźmy. Pierwotnie Mafia 2 została wydana w roku 2010 i w swoim czasie robiła niesamowite wrażenie, jeśli chodzi o grafikę. Zatem czy był jej potrzebny remaster? Otóż nie do końca, bo dalej gra broni się wyglądem. A zatem co zostało poprawione względem oryginału? Została zwiększona rozdzielczość, jak i również poprawione zostały tekstury. Jednak nie jest to jakiś znaczący przeskok względem oryginału. Na plus zasługuje poprawione oświetlenie, które bardziej przypomina te prawdziwe niż sztucznie nałożone. Najwięcej jednak zmian widać w przerywnikach, gdzie widać różnice w detalach postaci czy ostrości obrazu. Niestety i tutaj zdarzają się błędy, jak choćby nieruchome oczy czy momentami glitchujące się modele. W niektórych miejscach zmiany są znaczące i faktycznie zwiększają poczucie realizmu, jednak w większości miejsc stanowią one nieznaczącą różnicę. Dodatkowo napisy, jak i interfejs nie zostały w żaden sposób dostosowane do wyższych rozdzielczości i nieco straszą swoją pikselozą. Modele postaci drugoplanowych nie różnią się niemal niczym od oryginału. W dalszym ciągu widać, że są zdecydowanie mniej szczegółowe i dopracowane od głównych bohaterów. Dodatkowo lubią się powtarzać i miejscami jest to zwyczajnie słabe, szczególnie jak zdarza się to w takich scenach jak choćby ta. W zremasterowanej wersji ucierpiała również płynność rozgrywki. Miejscami potrafi chrupnąć, szczególnie w czasie przemieszczania się pojazdem, co się nie zdarza raczej w pierwowzorze. I rozumiem, że może trzeba mieć lepszego kompa, ale mój sprzęt jest całkiem niezły, a gra nie wygląda tak, żeby wymagała najnowszych osiągnięć techniki. I różnica w grafice nie jest tak duża, żeby poświęcać płynność na jej rzecz.
Nietknięte zostało również sterowanie w grze. Jako produkcja stworzona typowo pod konsolę, sterowanie na myszce i klawiaturze nie jest zbyt intuicyjne i nie zostało to również w żaden sposób zmienione w odświeżonej wersji. Generalnie odnowiona Mafia 2 faktycznie wygląda lepiej od oryginału. Lepsze tekstury, wyższa rozdzielczość, odświeżone cutscenki i inne pomniejsze usprawnienia. Jednak nie wydaje mi się, by to była różnica wystarczająca, aby zachęcić do zakupu gry. Szczególnie dla osób, które posiadają oryginalny egzemplarz.
Eddie'll tell you the rest.
No chyba że komuś zależy na zakupie całej trylogii.
I'm sure you won't let me down.
W takim wypadku radzę poczekać do sierpnia, kiedy premierę będzie mieć dobrze zapowiadająca się odnowiona pierwsza odsłona.
Goodbye, Mr. Falcone. Nice to meet you, Vito. What the hell's going on?
Jeśli faktycznie będzie tak dobra, to możliwe, że zakup kompletu trzech części będzie opłacalny. W innym wypadku polecam oryginał. Nabycie pełnej trylogii Mafii z kolei mogę polecić każdemu, kto nigdy nie miał okazji zagrać w żadną z gier z serii i chciałby to nadrobić.
Buying or just window shopping? Maybe.
Bądź co bądź to porządny tytuł o wciągającej fabule i fantastycznym klimacie dwudziestowiecznych Stanów z czasów prohibicji i późniejszych. Szczególnie widać to w części pierwszej, która jest wyjątkowo podobna do kultowego filmu Francisa Coppoli Ojciec Chrzestny. Podsumowując, jeśli ktoś wcześniej nie grał, to warto dać szansę drugiej Mafii. Przyzwoita fabuła i wykonanie mogą sprawić masę frajdy i pomimo znikomej różnicy w oprawie wszystko jest przyjemniejsze dla oka niż w oryginale. Dodatkowo gra zawiera wszystkie dodatki oraz kilka innych prezencików, które w jakimś stopniu mogą umilić zabawę. Wracając jednak do kwestii remastera, czy warto ponownie kupić tytuł? Zdecydowanie nie. Remaster jest zrobiony na kolanie. Wiele elementów różni się w minimalnym stopniu, a nawet pojawiło się kilka nowych błędów. Ostatecznie jednak jest to dobry tytuł, który gorąco polecam. Tymczasem dziękuję wszystkim za uwagę i cześć!